Finał ogólnopolskich kampanii Pola Nadziei i Hospicjum to też życie odbył się ósmego października w Ostrołęce. Dzień wcześniej wolontariusze ze szkół i przedszkoli sadzili na miejskich skwerach i rondach cebulki żonkili, będących symbolem nadziei i nowego życia. Hasło tegorocznej kampanii brzmiało Głosy dla hospicjum. W ramach przedsięwzięcia wolontariusze hospicyjni przeprowadzili kwestę. Pieniądze zostaną przeznaczone na zakup potrzebnego sprzętu. Akcję uatrakcyjniły występy zespołów muzycznych i artystycznych oraz prezentacje ostrołęckich szkół.
Wszystkie ostrołęckie szkoły.
ósmego października obchodzimy Światowy Dzień Hospicjów i Opieki Paliatywnej.
Wolontariusze
W dniu dzisiejszym rozpoczęliśmy, zorganizowaliśmy koncert w ramach ogólnopolskiej kampanii społeczno-edukacyjnej Hospicjum to też życie. Ta kampania w tym roku zbiegła się u nas, nie tylko u nas w Polsce, z drugą akcją ogólnopolską, jaką, są, jaką jest akcja Pola Nadziei. Kampania społeczno-edukacyjna Pola Nadziei ma na celu przybliżenie społeczeństwu istoty opieki paliatywnej, przybliżenie tematu choroby nowotworowej, cierpienia, śmierci i umierania.
szkoły. Wolontariusze zbierają pieniądze do puszek na potrzeby hospicjum. Trwa także loteria fantowa, w której każdy los wygrywa.